Siemano, siemano, siemano. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Na dzisiejszym odcinku dowiemy się, czy w Paldea Evolved z Booster Boxa lepiej je łapać z prawej czy z lewej strony, jeżeli chcemy sobie kupić pojedynczy boosterek. Jeżeli chodzi o prawą stronę i poprzedni odcinek, to są dropy. Zachęcam Was też do obejrzenia, jak one się rozkładały, czy w pierwszym, czy w drugim, czy w środkowym, czy na końcu. Ale tutaj obejrzyjcie sobie poprzedni odcinek. A jeżeli chodzi o dropy, to był Fuecoco, Meowscarada, Tinglu, Wohien, Rabsca i Paldean Clodsire. Teraz przechodzimy do lewej strony. Boostery są ułożone tak, jak były oryginalnie w booster boxie. My zaczynamy otwierać po kolei i sprawdzamy, czy na przykład w pierwszym będzie jakiś drop. A podczas otwierania pierwszego powiem Wam jeszcze, że w opisie tego filmiku jest link do mojego sklepu, gdzie można nabyć sobie karty, powtórki, piny, koszulki, wszystko tam, na co sobie macie ochotę i co sobie fajnego dla siebie znajdziecie. Litleo, bo ja mam już master set z tego dodatku, więc już tutaj ja nic dla siebie nie trafię, ale to zawsze może ktoś z tego jeszcze skorzystać. Gothorita, Honchkrow, Super Rod, Pincurchin i Rabsca, czyli pierwszy booster pusty, tak samo jak po prawej stronie, z tego co pamiętam. Tutaj jeżeli chodzi o to, to było tak samo. Tutaj już powinna być jakaś petarda, bo w drugim był drop po prawej stronie. Ciekawe, czy po lewej stronie też będzie drop w drugim. Ale śmiesznie. Tak kolorystycznie dziwnie to wygląda. No i jest drop w drugim. Drugi booster lewej strony jest drop. Ciekawe. Po prawej stronie jeden z lepszych dropów też tam był w którymś miejscu. To zachęcam Was do obejrzenia odcinka. Kto wie, ten wie. A mamy tak. Larwę, Deino, Sandygast, Tarantula, Primeape, Grusza, Bramblin na rewersie i Hydreigon zwykły, więc tutaj w trzecim pusto. Ja muszę to zrobić tak, żeby mi się to nie wywracało. O, no i tak się na razie wywraca. Nie naprawiłem tej sytuacji. Ogień, dobra. Lubię, jak jest ognista energia, nie wiem czemu. Kojarzy się to z Charizardem od razu. Pelipper, Fletchinder, Vigoroth, Lokix na rewersie, Pupitar na rewersie, no i Abomasnow bez śniegu, tylko liściasty. Czyli taki odmrożony. Misdreavus, Sneasel, Gothita, Mismagius, Naxtak, Pawmot na rewersie i Spirit Bomb. No, ta prawa strona dobrze dropiła ostatnio. Ja nie wiem, czy lewa jest w stanie to przebić. Czy na pewno jest, tak? Tylko na pewno przyda się też trochę szczęścia. Saguaro na rewersie, Bombirdier i Baxcalibur. Bo jak widzicie, na razie tutaj wygrywa prawa. Kiedyś była lepsza, to może teraz dla zmyłki lepszą zrobili prawą. Ha. Żeby nas oszukać. Żebyśmy brali z lewej. Więc dobrze, że to sprawdzamy. Wingull, Pineco, Marill, Sudowoodo, Pelipper fajny. Fletchinder, Grusha na rewersie, Magnemite na rewersie i Oricorio Holo. Widzicie, tu cały czas na razie pusto, po kolei lecimy te boostery, żeby nas ten opening nie zatopił jak ta wodnista energia. Maushold, Tyrek na rewersie, Gargamel i Wigglytuff. No, jak to mówią, YOLO Holo. Na razie, głównie, nie licząc tej jednej złotej rybki. Delibird, Super Rod, Luvdisc, Toxicroak, Oranguru, Electrode, Quaxly na rewersie, no i mamy wędkę. Jest super wędka, a co więcej wam powiem, że nie ma koszulek. Więc robimy magiczne Simsalabim apsik i koszulki się pojawiają. Ja korzystam z takich, wiele osób pyta. Korzystam z Long Plus Premium rebelowskich. Patrzcie, jaka to jest gruba paczka, a ich też jest tutaj tylko setka, tak jak innych, ale paczucha jest naprawdę porządna. Koszulki to takie mini top loadery praktycznie, oczywiście są miękkie, ale są o wiele twardsze niż te na przykład jakieś inne cienkie, zwykłe koszulki. Ja jestem z nich bardzo zadowolony i polecam. No dobra, czyli jest wędka, jest złotko lewe. Lewe złotko. Super wędka. Ten polecimy na szybko, bo tu czuję drop. Jest Nakli, ale ładny drop. Gyarados tam. Kurczę, dobrze dropi ta Paldea. Dużo fajnych kart. I lewa strona zaczyna się odkuwać mocno tutaj. Lewa strona zaczyna mocno się odkuwać. I znowu ogień. Liściasty Snover, Voltorb, Clavel, Vigoroth, Pincurchin, Krokolor albo Krokalor, kto jak woli. Cetitan i Lycanroc jeszcze i Eksik jaki ładny.
Bardziej mi się podobają te EX-y niż V-ki, to od razu wam powiem. Te obrazki jakoś tak lepiej wystają. Te gwiazdki też poprawili. Nie jest źle. Luvdisc, Snover, Fletchling, Pupitar, Falkner, Seviper, to już jest reverse? Nie, to jest reverse. Palossand, Sandygast i Pawmot. 4 dropy, ale fajne. Po lewej stronie na razie. Ale wydaje mi się, że to jeszcze nie jest ostatnie słowo tego booster boxa. Cetitan, Falkner, Azumarill, Corviknight i wariat z mieczami zamiast rąk. Wydaje mi się, że to nie jest ostatnie słowo tego booster boxa. Voltorba, Clavel, Tropius, Dunsparce, Pyroar, Luxio, Luminous Energy, Tandemaus na reversie, Reversal Energy na reversie i Tyranitar Holo. 4 boostery nam zostały, żeby się z tą lewą stroną rozprawić. Relor, Tadbulb, Frigibax, Dudunsparce, Passimian, tu złapałem też Corviknighta, Tadbulb, Combee i Lokix. 3 boostery do końca. Ja obstawiam, że coś jeszcze tutaj w tym booster boxie jest, ale zobaczmy, jak to się na razie rozkłada. Fuecoco miał Skarada Tinglu, no tu jest 6 i są też grubasy. Tu są 4 i mniej grubasów, więc na razie prawa strona według mnie wygrywa, co jest dla mnie ogromnym zaskoczeniem. No ale to może być spisek. Combee, Bombirdier, Flamigo, Paldean Tauros, Tinkatink, Gyarados, Falkner, wow! Ale dropi ten booster box przepięknie dzisiaj. Bardzo ładna karta. Dziwne, że kicham, bo jestem uczulony na słabe dropy, a tu dziś dobrze dropi. I lewa strona podejmuje walkę, wow! Tego się nie spodziewałem. Nacli, Fuecoco, Seviper, Paldean Tauros, Luxio, Sprigatito, Hoppip i Glimmora. I Last Pack Magic. Last Pack Magic z całego booster boxa. Fajnie by było, gdyby w ostatnim paku też coś poleciało.
Takiego fajnego. Frigibax, Tandemaus, Sprigatito, bo to już jest ostatni booster. Skiploom, Dendra, Palossand, Boss Order, Reverse, Hydreigon, Reverse i Forretress EX. I to w wersji Terra. Więc jeżeli chodzi o lewą stronę, Forretress EX, Falkner, Lycanroc, Nacli, Superrot i jeszcze jeden EX, a po prawej Fuecoco, Meowscarada, Tinglu, Wochien, Rabsca i Paldean Clodsire. Fajnie te dropy się rozłożyły. Po 6 na stronę. Przypadek? To już sami odpowiedzcie na to pytanie. A z całego booster boxa naprawdę fajne dropy. Ja jestem bardzo zadowolony z tego booster boxa. Ale wygrywa według mnie prawa strona. Wy możecie oczywiście mieć odmienne zdanie. A teraz na koniec pokażę Wam, jak wygląda mój klaser z Paldea Evolved. Tak się ten klaserek prezentuje. Tu mam naklejeczkę, że to jest Paldea Evolved. Jest to klaser z Pikachu od Ultra Pro. On jest miękki, jest fajnie wyścielany w środku. No i te karty naprawdę są tutaj, myślę, dobrze zabezpieczone. No i jak widzicie, tutaj się to rozkłada w ten sposób, że są najpierw rewersy i wszystkie zwykłe karty. Mam tutaj oczywiście już komplet tych kart. Sporo holo jest w tym secie, więc ten klaser naprawdę jest ciężki, nieźle wypełniony. No a tutaj zaczyna się ciekawsze. Tu Magikarp, Marill, Quaxly, tutaj Sprigatito. Fajne są te karty. Bardzo dużo jest tutaj tych kart z obrazkami. Tutaj mamy te specjalne arty i Iono na samej górze. Dużo też jest tych kart, tych special artów. Dendra, Iono. Bardzo ładna jest też ta grusza. I dodatkowo tutaj mam energię wsadzone, tak to robię. Tutaj są wersje, na przykład te karty to są wersje rare bez holo. To też są takie specjalne karty z Paldea. One były w tych dekach z Build and Battle. Tutaj z Annihilape'a były też specjalne karty, które sobie tu dołożyłem. A tutaj mam jeszcze te cztery takie przekładki z Paldea Evolved. One też były w dekach w Build and Battle.
Obniżyłem sobie fotel. No a tutaj są rewersy do kart holo, więc też fajna sprawa. I klaser jest prawie pełny, set jest zamknięty. Ja jestem bardzo zadowolony. A te powtóreczki z openingu oczywiście polecam na sklep, link jest w opisie filmu. No i oczywiście zostawcie też subskrypcję, łapę i komentarz, która strona według Was wygrała. Ja będę te komentarze przeglądał i sprawdzał, jak tutaj się rozkładają głosy, czy lewa, czy prawa. Więc dzięki za wszystko, dzięki za odcinek, dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych. Cześć!